Czasami dla celów produkcyjnych, czy chociażby wyceny kosztów produkcji, potrzebne jest poznanie długości krawędzi, na przykład cięcia dla maszyny, dla lasera, dla wycięcia na przykład elementu, czy chociażby, nie wiem, dla potrzebnego długości krawędzi, które mają być, nie wiem, pomalowane, czy czymś oklejone. Więc potrzebujemy poznać te parametry z modelu. Zwykle robi się to ręcznie, liczy po kolei krawędzi, a możemy przecież zaprząc do tego chociażby iLogic z odrobiną Visual Basica, żeby zautomatyzować w jakiś sposób ten proces. Zobaczcie, jak możemy to zrobić. Mam tutaj jakiś fragment konstrukcji blaszanej, prosty element, który będziemy chcieli, żeby został, na którego będziemy chcieli poznać po prostu długość wszystkich krawędzi, które będą potrzebne do wycięcia. Zrobimy to w ten sposób, że przejdziemy do może płaskiego wzoru i na płaskim wzorze zdefiniujemy po prostu szkic. Jak wiecie, podczas tworzenia szkicu automatycznie rzutowane są wszystkie krawędzie. No i to, co będziemy chcieli teraz zrobić, to sumować wszystkie, długość wszystkich krawędzi na tym elemencie. Dla wygody ten szkic, który tu zdefiniujemy, żeby go odróżnić od innych szkiców, że to jest ten szkic wyznaczający nam długość krawędzi cięcia, nazwiemy go sobie na przykład, na przykład O B W. W ten sposób będziemy wiedzieli, że ten szkic jest odpowiedzialny, jak tylko, tylko ma, nie ma być zadań modelowania, tylko ma być zadanie do, będzie elementem pomocniczym do wyznaczenia długości krawędzi cięcia. Mając te elementy zrobione, możemy przystąpić w tym momencie do założenia reguły. Dodajemy regułę poprzez prawy, prawy klawisz myszy i na przykład nazwijmy naszą regułę obwód. Zgłasza nam się okno pisania reguły. No i tak, przede wszystkim zaczniemy sobie od tego, zdefiniujemy sobie nasz dokument, wybierając opcję ten dokument. Następnie musimy zdefiniować sobie grupę, dostać się do grupy szkiców, które są w naszym, naszej części w tej chwili utworzone. Robimy to w ten sposób, że zdefiniujemy sobie na przykład taką grupę szkiców jako element o szkice. Następnie weźmiemy sobie nasz dokument, czyli to, co zdefiniowaliśmy sobie przed chwileczką, czyli doc. No i musimy dostać się do definicji komponentu. Więc piszemy component definition. Ponieważ nasz szkic został utworzony nie w modelowaniu części, ale w płaskim wzorze, więc musimy dostać się do grupy e, płaskich wzorów, czyli rozwinięć, czyli flat pattern. Pattern. I na nim znajdują się szkice, więc musimy wziąć, wejść do grupy szkiców. Następnie zdefiniujemy sobie nasz szkic, ten o nazwie O B W, nazwijmy go sobie na przykład o szkic. I on czemu będzie się równał? No musimy z grupy szkiców, czyli to, co tą grupę, z którą wcześniej przed chwilą sobie zdefiniowaliśmy, o szkice, wybrać sobie um, element o nazwie O B W. Teraz widać, dlaczego zdefiniowaliśmy sobie też nazwę tego szkicu, bo jednoznacznie określamy, że ten szkic o takiej nazwie nas interesuje. Kolejny krok, no to musimy w tym momencie przeszukać szkice wszystkie. No, jak wiecie, przeszukiwanie odbywa się bardzo taką wygodną poleceniem czy pętlą for each, czyli dla każdego elementu szkicu, na przykład nazwijmy sobie elementy szkicu, znajdującego się w czym? W, w grupie, w naszym szkicu, tak? Czyli nasz obiekt szkic, w środku znajdują się przecież elementy, linie, łuki, punkty, okręgi, więc musimy przeszukać wszystkie elementy, które są tak naprawdę elementami składowymi. To są elementy Sketch Entities. No i zamykamy naszą pętlę. Teraz co musimy tutaj zrobić? No musimy wyznaczyć obwód, czyli będziemy tak, założymy sobie zmienną obwód i ona się będzie równała czemu? Będziemy sumować po kolei obwody, czyli obwód startowy, od zanim zaczniemy obliczać, on będzie równy zero, a później będziemy dodawać długości elementów. Czyli bierzemy element szkicu, czyli na przykład bierzemy linię, łuk, okrąg i szukamy jego długości. Więc piszemy sobie length, czyli length, czyli długość. Mając ten element zrobiony, no, musimy zapisać go sobie w jakiś sposób, zapamiętać. No, gdzie możemy zapamiętać ten element? Najlepiej w Custom Properties, tak? Czyli w iProperties wybieramy sobie niestandardową wartość. No i pod jaką nazwą zapisujemy ten element? Na przykład pod nazwą obwód możemy zapisać sobie nasz element, naszą obliczoną wartość. I czemu ona się ma równać? No ma się równać temu, co tutaj w tej pętli wyznaczyliśmy. Wklejamy tą zmianę. No i widzimy, że program zgłasza nam błąd. Dlaczego? Mówi, że punkt szkicu nie ma długości. No wiadomo, że punkt nie ma długości. Jak sobie w takim razie poradzić, żeby wyeliminować obiekty, które nie mają długości? Moglibyśmy szukać obiektów po ich jak gdyby wyznaczniku i sprawdzać, czy to jest obiekt, czy to jest linia, czy łuk, czy okrąg, czy, czy, czy punkt i wtedy ewentualnie reagować. A jest taka prostsza metoda. Możemy zastosować takie, takie, takie polecenie w przypadku błędu, czyli on error, resume next. Prosta jedna linijka polecenia, to jedno co mówi programowi, że w przypadku gdyby tutaj spotkał jakiś błąd, czyli w tym przypadku na przykład w wyznaczaniu długości obiektu, czyli spotkałby punkt, który nie ma długości, powoduje się błąd. To co on robi? Nie przerywa programu, tylko natychmiast przeskakuje do następnego obiektu, czyli obiekt next, czyli następny obiekt i bierze następny obiekt ze szkicu. Przez to no, nie zatrzymuje się nasz program, no i w prosty sposób opanowaliśmy niespodziewane jakieś przeszkody, które mogłyby zakłócić działanie tego programu. I w tym momencie zobaczcie, program wykonał operację. Jeżeli wejdziemy sobie do iProperties naszego obiektu, w sekcji niestandardowej mamy już obwód zmierzony. Ale widzimy, że to jest siedemnaście. siedemnaście czego? Musicie pamiętać, że Inventor, czy system, cały mechanizm programowania w Inventorze domyślnie działa na jednostkach centymetry, więc musimy tak naprawdę ten, tą wartość pomnożyć przez dziesięć, jeżeli chcemy poznać długość w milimetrach. Ale też, jeżeli w milimetrach pracujemy, nie, nie może nas interesować dokładność, nie wiem, do dwóch czy do, do trzech miejsc po przecinku, czy na przykład do jednej, jednego miejsca do przecinku, więc możemy sobie zaokrąglić poleceniem round, na przykład nasz obiekt do jednego miejsca po przecinku. No i w tym momencie, zobaczcie, już mamy w iProperties, jeżeli wejdziemy, tą długość niestandardową ustawioną na sto siedemdziesiąt cztery i pół milimetra. W jaki sposób ewentualnie co zrobić, jeżeli byśmy na przykład chcieli, żeby nie wszystkie obiekty były wyliczane. Być może nie, dla niektórych elementów nie będzie do, do, dokonywane wycinanie. Więc zobaczcie, wystarczy wejść do takiego naszego szkicu i usunąć te obiekty, z których na przykład nie chcemy, żeby była podliczany obwód. Obiekty znikają ze szkicu. Więc teraz jeżeli uruchomicie tą regułę i wejdziecie w iProperties niestandardowych, widzimy, że już mamy mniejszą wartość. To się dzieje, jak widzicie, w tym przypadku nasza reguła jest dla działania w, na elementach konstrukcji blaszanych. Czy można tę regułę też wykorzystać w elementach konstrukcji tak, takich typowych częściach? Oczywiście, że tak. Zobaczcie, możecie skopiować sobie tą regułę, żeby już jej nie pisać od nowa. Przejść na przykład na jakąś część. Na tej części, zobaczcie, też zdefiniowałem sobie taki sam praktycznie szkic, tylko że na poziomie modelowania części. Zakładamy nową regułę, wklejamy to co z poprzednią regułę i zobaczcie, jedyne co musimy zmienić, to po prostu wyjść z tego poziomu wzorów płaskich. W zwykłych częściach nie ma wzorów płaskich, więc są tylko szkice, więc skasujemy ten fragment geometrii, znaczy te, te polecenia i wykonujemy regułę. Zobaczcie, w iProperties w niestandardowych mamy już obwód sto czterdzieści dwa i sześć. Gdybyśmy chcieli znowu sprawdzić, czy na przykład coś się zmieni, jeżeli usuniemy część krawędzi, które mają być podliczane. I w iProperties um, widzimy, od razu mamy mniejszą wartość, czyli program nam poprawnie wyliczył długość wszystkich krawędzi po prostu znajdujących się na szkicu. Jak widzicie, bardzo prosta reguła, kilka poleceń, a znacznie usprawnia pracę. Można w tym momencie to wykorzystywać właśnie do wyznaczania kosztów wytworzenia takiego elementu, czyli wycięcia, czy chociażby na przykład, nie wiem, przy przemyśle meblarskim czasami jest potrzebna informacja o długościach, o tak, o tak zwanych obrzeżach, czyli wszystkich krawędziach, które będą oklejone, bo też, też to też determinuje, jak dużo materiału jest potrzebne właśnie do wykonania tych obrzeży. Zachęcam Was do przetestowania sobie tej reguły. Ja ją umieszczę w, w sekcji iLogic, te gotowe programy, żebyście, jeżeli ktoś nie chce pisać, żeby mógł od razu sobie wykorzystać. No i Zachęcam do udanego używania tych, tych właśnie prostych regułek. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.